Kogo mamy tam jeszcze na liście? Trzaskowski. No Trzaskowski musi być na liście, bo jeżeli on dokonał takiego oszustwa w biały dzień, że ci politycy po prostu zebrali w 1 600 000 podpisów w 5 dni, przepisując panią Kidawę-Błońską, przepisując wybory prezydenckie na prezydenta miasta i oni wszyscy to po prostu zrobili w 5 dni i śmieją się po prostu już normalnie, noszą te skrzynki. Każdy, kto ma tę skrzynkę w ręku, ma współudział w przestępstwie, w związku z tym wszyscy pójdziecie do więzienia. Wszyscy, którzy jesteście na tych zdjęciach, okej? Tylko że ja mówię, więzienie kosztować nas będzie, bo to jest dużo ludzi, będzie tam trzeba trzymać na koszt nasz. Ja mówię, ja proponuję, żeby zrobić coś takiego i ciekawy jestem, jaka jest wasza propozycja. Zrobimy ankietę na ten temat, bo ja uważam, że trzeba zrobić ich, wysłać do obozu pracy. Obozu pracy, tak jak Hitler zrobił obozy pracy dla Polaków, to my zrobimy obozy pracy dla Polaków. Tylko że to nie są Polacy, to są ciule złodzieje. No ale zrobimy, nazwijmy to obozy pracy. I ja bym w ogóle chciał, żeby te obozy pracy były dwojakie. To znaczy jedne odbywały się nad... Ja mówię, jestem tak śmiertelnie poważny jak atak serca, ciulu, nie ma się z czego śmiać. Ja mówię poważnie, ja to zrobię. Ja będę prezydentem i to zrobię. Okay? To jest twoja przyszłość. To jest twoja przyszłość. Tak na marginesie, w tych wizjach, które widzę, to Morawiecki powiesi się w celi. Kaczyński nie doczeka, to znaczy umrze w więzieniu. Duda, aha, Duda, no właśnie. Duda, ja go chcę wysłać na obozy pracy, tak samo jak Trzaskowskiego. Trzaskowski pójdzie pracować, ale w Polsce będzie pracować w Zieleni Miejskiej, będzie chodził tak z kulą u nogi, jak więźniowie w Ameryce w latach 30. chodzili i będzie kosił trawę, dlatego że jak przyjechałem kiedy został prezydentem, przyjechałem do Warszawy, jadę Żwirki i Wigury, a tam trawa po kolana. Tam widzę jakiś pijak leży, tylko mu nogi wystają z tej trawy. To jest wizytówka Warszawy, nowego prezydenta. Kiedy ja przyjeżdżam z Ameryki i widzę taką stolicę polską pod nowym rządami nowego prezydenta. Nie, takiego czegoś nie będziemy robili. Ja pana wpierdzielę do Zieleni Miejskiej, będzie pan kosił tę trawę teraz <laughs> przez 15 lat. Będziecie, mało tego, damy taką karteczkę mu na plecach dajemy, że w czasie lunchu każdy będzie mógł podejść i kopnąć go w dupę. Tylko robimy kulę taką okrągłą, taką tarczę i w czasie lunchu on będzie jadł, a będziesz mógł podejść i kopnąć go w dupę. A myślę, że to jest dobra kara. Nie? Publiczny lincz. Zrobimy z Trzaskowskim. Natomiast Dudę, ja myślę, że Dudę ja bym zrobił, ponieważ to jest więzień polityczny wysokiego kalibru oszust.